Dzień dobry, Aniu. Pytasz się, czy mogę pracodawcy, u którego pracuję, prosić, żeby mi dawał wypłatę gotówkę do ręki, a nie na konto?
Oczywiście, jak najbardziej. Artykuł osiemdziesiąty szósty K P Kodeksu Pracy mówi o tym, zwłaszcza w punkcie, fu, przepraszam, w paragrafie trzecim. Napisz wniosek, ale ja na twoim miejscu napisała to w formie oświadczenia zamiast wniosku, ale wniosek też może być, tylko pracodawca jest, a nie tam administracja nielegalnie funkcjonująca w naszym kraju, która jest nakładką rzekomej administracji państwowej, a tak nie jest, bo to jest okupacyjna administracja, publiczna tak zwana. I złóż czym prędzej. Póki co gotówka jest niestety środkiem płatniczym w naszym kraju i wtedy pracodawca nie może twoimi pieniędzmi operować. W razie W schowasz do skarpety, jak będziesz miał, jak będziesz miała potrzebę, będziesz musiała uskładać sobie pieniądze, uzbierać, zamiast na to konto kuźwa, z którego są kradzione pieniądze. Niejednokrotnie są za, zajmowane przez nielegalnie funkcjonujących komorników bez twojej zgody, w porozumieniu z bankiem. Pamiętaj, że pieniądze na koncie nie, nie są twoje, są własnością banku. Pieniądze. To nie są pieniądze, są cyferki wtedy w banku, nie? A tu dostajesz fizyczny pieniądz do ręki. I to jest ta różnica. I kolejną rzeczą, mm, która jest bardzo ważna, jest taka, o której bank ci żaden nie powie, który też działa nielegalnie w naszym kraju, te banki wszystkie działają nielegalnie w naszym kraju. Wszystkie, gdyby była polska administracja państwowa, to one wszystkie nie byłyby na takich zasadach, jak, jak to ma się dziś, bo jest nawet w takich bankach lichwa uprawiana, która jest w naszym kraju prawem zakazana. I teraz ta właśnie jeszcze jedna rzecz, o której mało kto mówi, albo wcale, jest ten temat przemilczywany. W przypadku, jeśli tak zwany bank, ta instytucja finansowa będzie miała rzekome kłopoty, to ciebie nigdy nie zapytają, czy mogą sobie wziąć te środki zgromadzone na twoim koncie. Po prostu wezmą, bez pytania. Niby w celu ratowania banku. I wtedy zostajesz bez pieniędzy, bez możliwości dalszego egzystencjonowania. Więc uważam, że jak najbardziej powinnaś tak zrobić. Ja nie mam konta w banku. Ja operuję tylko i wyłącznie gotówką, a jeżeli muszę zrobić przelew, no niestety idę do sklepu i robię przelew na konto danej na przykład spółdzielni mieszkaniowej i przesyłam im pieniądze w ten sposób. Ale bardzo często chodzę do spółdzielni i sama płacę gotówką.
Wiesz, jak masz zawsze, jak, jak masz pieniądze w portfelu, to wiesz, ile masz pieniędzy, masz tą jednak to, bezpie-, to, to taką niezależność finansową, możesz sobie odłożyć w razie W do skarpety, tak jak wspomniałam wcześniej. Ale oczywiście wybór należy do Ciebie. Serdeczności. Czuj polski narodowy duch. No i tak a propos jeszcze na koniec zapraszam Cię też do, jeżeli będziesz miała czas i ochotę, do powzięcia wiedzy, do zapoznania się z moimi wcześniejszymi e, przemyśleniami, które są opublikowane na TikToku i na kanale Swojska Suwerenka na YouTubie. Serdeczności, trzymaj się ciepło, hej!